Dzień dobry, dzień dobry. Powiem jedną rzecz Państwu na sam początek, że tak tu wabimy, bo tu mamy trasę obok, wabimy naszych klientów tym, co już nam tutaj zaczyna kwitnąć, więc dzisiaj chciałabym Państwu troszeczkę powiedzieć o forsycji, bo pewnie wszyscy ci, którzy jeżdżą i tak patrzą, co to się dzieje po drodze. Wzdłuż dróg już w tej chwili widać przepiękne żółte chmury kwitnącej forsycji i y, mogę powiedzieć tak, forsycja należy, proszę Państwa, do jednych z, bym powiedziała, łatwiejszych krzewów i niezwykle pospolitym jest krzewem. Chyba gatunków może na całym świecie jest dziesięć, ale odmianowo jest bardzo dużo. U nas właściwie takim dominującym gatunkiem jest ta właśnie forsycja pośrednia, intermedia, tak? Forsycja intermedia i wśród niej jest bardzo dużo, bardzo dużo odmian, które w przypadku właściwie forsycji, co jest bardzo istotne i czego poszukują właściwie hodowcy, to to, żeby kwitnienie było bardzo zagęszczone i, i obfite, ale też to, żeby ona nie rosła tak bardzo dużo, bo klasyczne forsycje, no to one mają dwa i trzy metry niektóre potrafią mieć. Więc wśród tych, poszu- tych poszukiwań odmianowych hodowcy poszukują właśnie takich, które będą mniejsze. I tak mamy na przykład, o tutaj akurat mam taką mniejszą, to jest odmiana Maluch. I to po samym jej wzroście, jak się tak porówna na przykład te, te mocniej rosnące, a tutaj tego, ta forsycja Maluch odmiana, to ona widać, że zupełnie inny sposób rozrastania się, jest bardziej zagęszczona i nie puszcza aż tak mocnych tych, tych pędów, tak? Tych takich głównych, wybijających mocno pędów. Tu jesteśmy przy takiej forsycji, która, tu mamy forsycję Gold Sauber, ona wyrasta spokojnie do tych dwóch metrów. To też jest forsycja intermedia, czyli z tych krzyżowanych takich. Ona wyrasta bardzo wysoko, ale jest tych odmian jest bardzo dużo i nawet bym nie chciała Państwu o nich tutaj za dużo opowiadać, bo tutaj Kumson i tutaj jest flażor, flażor. Także tych odmian jest sporo, natomiast to wszystko sobie można oczywiście poszukać, ja tylko mówię Państwu o tym, że właśnie są takie możliwości. Ale jak to właściwie z tą forsycją, forsycją jest? Jak ją sadzić, jak ją potem prowadzić? Bardzo często jest tak, że jak jeździcie Państwo i widzicie, że na przykład jest forsycja i gdzieś tam w pewnych partiach ona kwitnie, a w pewnych partiach jest, jest zupełnie pozbawiona kwiatów. To znaczy, wtedy to wiadomo, że została po prostu źle cięta. I tu wszystkim chcę powiedzieć.
Że jeżeli chcecie Państwo w jakiś sposób formować forsycję, no bo rozumiem, że nie każdy chce mieć bardzo wysokie krzewy, ani dwumetrowe, a jeżeli nie, do, nie kupi sobie takiej, takiego, takiej odmiany jak ta maluch, która dorasta gdzieś tam do metra, tak? A jeżeli mamy takie klasyczne forsycje, duże, duże i chcemy jakoś w jakimś stopniu je formować, często ludzie też sadzą je na żywopłoty, bo jest też wytrzymałym krzewem. Więc wtedy trzeba pamiętać, że jeżeli ona teraz nam kwitnie, to my po tym kwitnieniu będziemy tę forsycję ciąć. Także tu na to chcę zwrócić Państwu uwagę, że cięcie robimy zawsze po kwitnieniu, dlatego że ona później zaczyna wypuszczać pędy, na których w czasie sezonu zawiązuje kwiaty. Tak chwyciłam, żebyście Państwo zobaczyli, że nawet u takiego, takiej malutkiej, ona była tu ucięta, u takiej małej forsycji ona ma takie długie pędy. I tych pędów, proszę Państwa, u krzewu, bo ja sama też posiadam forsycję, o te, te rzeczywiście jedno, jednoroczne pędy, one potem są bardzo długie. Bardzo długie, nie kwitną wszystkie w pełnej obfitości, ale te kwiaty właśnie w ten sposób występują. Więc jeżeli my byśmy tę forsycję na przykład pod koniec lata pocięli, albo właśnie często w okresie bezlistnym, czyli zimą, to wtedy my ścinamy zawiązane pąki kwiatowe i wtedy to kwitnienie jest, jest najgorsze. Czego oczekujemy na wiosnę? No żółci, obfitej, kwitnącej, tej takiej klasycznej żółci, takiej aż bym powiedziała wymieszanej nawet trochę z limonką, bo przecież ta żółć wiosenna to jest zupełnie inna żółć, niż my tę żółć spotykamy później gdzieś w późnym lecie. Tamta jest taka z domieszką pomarańczu, czerwieni, a ta jest z domieszką zieleni, czyli ta żółć jest właśnie klasyczna, taka typowa wiosenna, jak na przykład czy u żonkili, także czy u tych krokusów wychodzących. Zawsze ta żółć jest bardzo charakterystyczna, jeżeli chodzi właśnie o żółć wiosenną. I teraz powiem Państwu tak, a jak ona, jak ona właśnie kwitnie? To jest tak, że ona te kwiatki, forsycja ma swoje pojedyncze, czteropłatkowe, zrośnięte płatki, zrośnięte są w formie takiego kielicha. I one najczęściej występują po dwa, po trzy, czasami nawet po cztery. Pąki kwiatowe wychodzą jakby w kącie liści, tak? Także to są, my tego z daleka nie widzimy, ale to są takie pełne ob-, obfitości grupy. Tu właśnie na przykład widać, tutaj w jednym takim, w okolicy tego liścia, takie właśnie bukiety. No, nie ukrywam, że dzisiaj nie mamy słońca, ale już, ponieważ pszczoły się już obudziły, to jak było tu słoneczko i było trochę cieplej w tamtym tygodniu, to tutaj rzeczywiście zaczęły się pojawiać pszczoły, bo forsycja jest też rośliną miododajną. Muszę Państwu też powiedzieć jedną rzecz, a propos jeszcze tego cięcia, bo to o tym też będę chciała Państwu powiedzieć.
Że my możemy właśnie pędy z cięcia wykorzystywać później też do ukorzenienia, ponieważ forsycja się też dobrze korzeni. Ja już w programie o ligustrze opowiadałam, że tak właśnie proste te pędy można po prostu tą jedną czwartą takiego uciętego pędu wkładać w ziemię, w taką bardziej przepuszczalną, piasek, piasek z torfem, czy w ogóle ziemia przemieszana z piaskiem, rozluźniona. Zagłębić, nie stawiać na pełnym słońcu, tylko gdzieś w takim miejscu, gdzie, gdzie lepiej się rośliny pokorzenią. A dla tych, którzy by się na przykład bali, żeby, że, że może im się nie udać, to bardzo często ludzie robią, ale to też i sama roślina pokazuje, bo rośliny mają takie tendencje korzenienia się z, z węzłów, tak? Także czasami jak ktoś miał dużą forsycję i ta forsycja nie była cięta i była taka bardzo duża, rozłożysta, że aż, aż te pędy ścieliły się na ziemi i potem przychodzimy i na przykład chcemy ją przyciąć i widzimy, że dużo takich właśnie pędów jest już pokorzenionych. Czyli już y, mamy kolejną roślinkę, którą możemy oddzielić od rośliny matecznej. To jest też taki sposób rozmnażania wielu roślin, taki sposób, który nie daje bardzo dużego, duży, dużej ilości sadzonek, ale po prostu ja tylko mówię Państwu o tym, że tak rośliny mają, że niektóre mają tak właśnie tę ogromną łatwość korzenienia się właśnie przy dotknięciu do ziemi. Są takie rośliny, które po prostu specjalnie się przypina szpilkami gałązkę do gruntu, właśnie tą częścią, gdzie, gdzie są właśnie węzły, czyli gdzie są liście, gdzie są pączki kwiatowe, bo w takich miejscach jest jakby większa ilość hormonów i wtedy roślina z tych punktów ma takie tendencje do korzenienia się. Więc proszę Państwa, jeżeli komuś się coś takiego zdarzało, zdarzyło, no to nic, tylko odciąć roślin, od rośliny matecznej, przyciąć troszeczkę, bo to, żeby się roślina rozkrzewiała, ten jeden pęd trzeba troszeczkę przyciąć, wtedy on zaczyna się formować w formie malutkiego krzewu i możemy dać, że tak powiem, stworzyć nową roślinę. Bardzo często jest też tak, że gdzieś tam Państwo na pewno spotkali forsycję, forsycję jakby na pniu, tak? Więc ta forsycja na pniu to nie jest forsycja zaszczepiona. Ona jest po prostu wyprowadzona. Podobnie jak się robi hortensje bukietowe. Czyli jeżeli mamy taki, taki mocny bicz, powiedzmy, no ten jest troszeczkę słaby, ale czasami się zdarzają takie mocne pędy, to wystarczy ukorzenić ten mocny pęd. Jeżeli on będzie ukorzeniony, to na określonej wysokości można go przyciąć, usuwać wzdłuż całego pnia, usuwać, żeby tu nie następowało rozkrzewienie, tylko pilnować rozkrzewienie tutaj w koronie.
I w ten sposób można sobie maleńkie drzewko forsycji zrobić u siebie w ogrodzie. Ja to dlatego tak mówię, że zdaję sobie sprawę, że bardzo dużo ludzi kocha forsycję, ale sobie jej nie kupią, dlatego że mają bardzo mało miejsca w ogrodzie, a chcieliby mieć. I takie właśnie malutkie drzewko, forsycję, malutkie drzewko wykonane właśnie w ten sposób, czyli na nóżce, gdzie tu ta koronka się tworzy i można ją wtedy ładnie prowadzić. Ten główny pęd można po prostu przytrzymać na paliku, żeby się ładnie trzymał w formie drzewka. No i będziemy mieć ogromną radość wiosną, bo jak takie maleńkie drzewko zakwitnie na żółto, no to jest ta prawdziwa wiosna. A jak duże krzewy ludzie mają gdzieś tam, czy w krajobrazie, czy w terenach zieleni, to wielka frajda. Ale żeby za dużo nie mówić właśnie o tych sposobach rozmnażania, to jeszcze jedną rzecz chcę tu Państwu powiedzieć, że generalnie jest tak, że forsycja jest w ogóle rośliną, którą można sadzić w pełnym słońcu, można sadzić w półcieniu, ale radzi sobie też i w cieniu. W cieniu gorzej i wtedy to kwitnienie jest dużo gorsze, bo wiadomo, te kwiaty potrzebują słońca, natomiast ta szerokość możliwości zastosowania jest niezwykle istotna, no bo wiadomo, że w tych ogrodach mamy różnie. Jedyna rzecz, o której nie po-, muszę też powiedzieć, to to, że ona troszeczkę więcej potrzebuje wody, lubi mieć troszeczkę wilgotno, więc jak są jakieś takie półcieniste miejsca, gdzie jest troszeczkę wilgotno, bardzo dobrze się czuje. A ci, którzy sadzą na przykład forsycję na pełnym słońcu, ona będzie piękna, ale radziłabym wyściółkować, żeby jednak, zresztą w ogóle w tej chwili ten ogólny brak wody powoduje, że powinno się ściółkować rośliny, dlatego że one wtedy mają lepsze warunki. My nie musimy ciągle myśleć o tym, że trzeba je podlać. Forsycja nie korzeni się um, głęboko, ona się dość płytko korzeni, więc dlatego niezwykle istotne jest właśnie, właśnie to ściółkowanie. I taką właściwie ostatnią rzeczą o tych forsycjach, bo właściwie wszyscy wiemy, co to są forsycje, a jeszcze mogę jedną rzecz powiedzieć, że można sobie szybciej zimę, na przykład zimę można sobie ubarwić, ścinając w naszym ogrodzie właśnie takie pędy, bo one, jak je weźmiemy do domu po tych dwunastu, piętnastu dniach, pięknie nam zakwitną, nawet jeżeli to jest zima, a my je weźmiemy do domu, zetniemy i wstawimy, możemy mieć bardzo piękną dekorację. Ale jeszcze jedną rzecz chcę Państwu tutaj powiedzieć. Bardzo często gdzieś tam już w tamtym roku dużo kobiet pytało, jakie kwiaty można jeść, co można dodawać do sałatek. No ja nigdy o tym nie mówiłam, ale akurat te wszystkie gatunki, o których tutaj będę mówiła i o których mówiłam, czyli zarówno bratki można, sałatki, czy zdobić jakieś jedzenie, bo je też można jeść. One są zresztą jako surowiec wykorzystywany w farmacji. Bardzo dobrze stokrotki, podobnie Stokrotki można te łąkowe nasze pozrywać i dorzucić do, do sałatek i ozdoba, e, i ciekawy smak. No i tak samo jest też w tej, tej forsycji. I mimo że ja właściwie całe życie pracuję z roślinami, to nawet nie wiedziałam, że forsycja ma aż tak cudowne moce. Oprócz tego, że można właśnie dosypywać właśnie gdzieś, ozdabiać nasze jedzenie, sałatki kwiatami forsycji, to można też te kwiaty z nich robić napar, można z nich zrobić nalewki, można z nich zrobić herbatę jakąś tam, ponieważ ona ma bardzo dużo dobrych, dobrych takich substancji, na przykład ma rutynę, co jest, jest bardzo istotna u osób, które mają problemy z naczyniami, ale wszystko w umiarze, bo też za dużo czegoś to nie jest, niekoniecznie jest dobrze. Ja tylko mówię o tym, że jak ktoś by chciał ubarwić wiosenny stół wielkanocny, to może się gdzieś tam pojawić w jakiej, z jakąś sałatką właśnie mogą się pojawić kwiaty, kwiaty forsycji. Także proszę Państwa, taka sobie zwyczajna roślina, zwyczajny krzew, a patrzcie, jakie ma cudowne moce, poza tą estetyką, która dla nas jest niezwykle ważna, bo to ona z daleka w krajobrazie wabi nas wszystkich, przyciąga wzrok, bo nie ukrywam, że ten kolor żółty jest bardzo pożądany po tej, po tym okresie ciemności zimowej, ale też ma te cudowne moce, poza tym zdrowotne, ale poza tym, tak jak mówiłam, wabi pszczoły, no i pachnie, ona pachnie, to taki zapach miodowy, przyjemny. Także dla tych, którzy znaleźliby w swojej okolicy, gdzieś w swoim, w swoim ogrodzie miejsce na forsycję, to polecam, dlatego że tak jak już mówiłam, nie tylko są te bardzo duże, do dwóch, trzech metrów, ale też są takie mniejsze odmiany do, do metra. Można je ładnie formować po kwitnieniu, ale też, no tak jak mówię, wabią pszczoły, ładnie pachną, krzyczą, że już jest wiosna, że już trzeba się obudzić i że trzeba pójść w ogród. I tak sobie myślę, że będę Państwu tak kolejno, jak tak będzie nam tu wszystko wykwitało, będę Państwu opowiadała o tych e, jakże prostych krzewach, tak? Jakże w sumie łatwych krzewach, ale jakich pięknych, bo one nam, że tak powiem, mówią o tym, że już, już należy wyjść w teren, już należy czuć się, czuć wiosnę i już należy prace ogrodowe rozpocząć. A póki co życzę wszystkiego dobrego, zastanowienia się, czy na taką piękną roślinę zwiastującą wiosnę nie byłoby u Państwa miejsca. Do następnego razu.